Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Wracamy do naszej przygody z The Long Dark, wyzwanie Zero Zabójstw. I cóż, powiem wam tak, w ostatnim odcinku położyliśmy się spać przy wyjściu z tego tunelu i od razu okazuje się, że nie był to najlepszy pomysł. Od razu wpadliśmy w niezłe, niezłe tarapaty. Zobaczcie, jak jest zimno. Jest naprawdę, naprawdę niezła piździawa. I cóż, no, wypadałoby... Oj, nie, nie, chyba, chyba musimy gdzieś... Nie wiem, chyba musimy spróbować gdzieś tutaj się może położyć. Tak, tu jesteśmy osłonięci od wiatru. Więc może spróbujmy rozpalić tutaj ognisko. Dawaj, dawaj tutaj, e, Katarzyna. Dawaj, to rozpalamy. Um, może użyjmy właśnie katalizatora, żeby było lepiej. Zobaczmy, a bez katalizatora ile mamy? pięćdziesiąt pięć procent szans, a jak użyjemy tego mm, podpalacza, siedemdziesiąt procent. No dobra, spróbujmy bez katalizatora. Jeżeli się nie uda, jeżeli się nie uda, to od razu użyjemy ten. Za drugim razem tego katalizatora i będziemy mieli przynajmniej ten sto procent szans. No dawaj, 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 musimy się rozgrzać. No niestety, niestety. Myślałem, że dzisiaj sobie zrobimy jakiś e, przyjemny, przyjemny spacerek po okolicy. Rozejrzymy się, poszukamy jakichś fajnych rzeczy może. No dawaj, dawaj, dawaj. Czy to już, e, czy to już się rozgrzewamy? Um, to jest tylko sześć stopni. Dobra, dorzućmy, nie wiem, może, może węgiel. Mamy tego trochę. Dobra, dorzućmy węgiel. Um, o, już troszeczkę rosną te stopnie. Oj, ale się, ale się wychładzamy strasznie szybko. Dobra, dawaj, dalej, dawaj, dalej. E, co jeszcze możemy tutaj dać? Um, drewno z odzysku, dobra. Dużo patyków. Bardzo dużo patyków.
I'll lay down for a bit.
A czy już się rozgrzewamy? Tak, już się rozgrzewamy. Uff. Tak na ostatnią chwilę właściwie. O, teraz się rozgrzewamy, teraz się rozgrzewamy. I co mamy właściwie teraz zrobić? Um, weźmy może korzystając właśnie z tego, że mamy taką ciężką tutaj niezbyt, niezbyt sympatyczną sytuację, to weźmy sobie, postawmy tutaj, um, postawmy sobie tutaj te, jak się nazywa, mm, puszki i sobie po prostu zagotujmy troszeczkę wody, bo nie mamy jej zbyt wiele. Dobra, to też sobie zagotujmy. No i super, super, supcio. Uuu, już się rozgrzewamy. Cztery godziny możemy sobie tutaj przesiedzieć. Zawsze coś, zawsze coś. No widzicie, taki na sam początek odcinka już wpadamy niezłe w tarapaty. No mam nadzieję, że, ten, że ta wichura... Zobaczmy, która jest godzina. No już jest nie, niezły ranek, niezły ranek. Mam nadzieję, że ta wichura względnie szybko jednak się tutaj uspokoi, no bo jakby nie patrzeć... E, jakby nie patrzeć, chcielibyśmy jednak udać się tutaj troszeczkę pozwiedzać i tak dalej. Kontynuować nasze tutaj brutalne wyzwanie. No cóż, no ale z drugiej strony to jest właśnie The Long Dark, tak? Jakby nie patrzeć. Um, ale jednym z elementów wyzwania jest właśnie radzenie sobie z tą ekstremalną pogodą. Także... No nieźle, nieźle. Dobrze, że tutaj przynajmniej jesteśmy osłonięci od tego wiatru, to możemy sobie tutaj wytrzymać. Zobaczmy, ile tutaj... dziewięć minut do stopienia, dziewięć minut do stopienia, okej, okej, zaraz nam się tu woda zrobi.
A ogólnie to się jeszcze będzie palić cztery godziny, więc właściwie to... Hmm, możliwe, że sobie, nie wiem, pogramy w karty albo poczytam jakąś książkę czy coś, żeby zabić ten czas. Dobra, już udało nam się zagotować tutaj wszystko, więc może... Hmm, w sumie to jesteśmy głodni, może przygotujmy sobie coś do jedzenia. Co my tu mamy? Zupkę pomidorową i mamy puszkę brzoskwiń, ale zupka pomidorowa jest na sześćdziesiąt pięć procent, więc może ją zużyjmy pierwszą, proszę bardzo. To jeszcze sobie zjemy zupkę, żeby tutaj sobie troszeczkę, troszeczkę kiszki zapełnić. No i cóż, no. Hmm. W sumie to jesteśmy rozgrzani, więc teoretycznie moglibyśmy spróbować, spróbować jakoś się przedostać do jakiegoś miejsca. Wiemy, że to... Hmm. Chociaż ja w sumie nie pamiętam, czy to jest, czy tutaj coś blisko w pobliżu jest. Wydaje mi się, że może być jakiś domeczek albo coś, ale nie jestem na sto procent pewny, więc z tym może być różnie. Um, dobra, jest tu, cały czas nam tutaj jest gorąco, cały czas tutaj um, się nie musimy martwić. O! O, słuchajcie, chyba, chyba pogoda już się troszeczkę poprawia. Na pewno się poprawiła widoczność. Zobaczmy jak z temperaturą. Zobaczmy jak z temperaturą. Um, nadal nie jest najlepiej, dobra, nadal nie jest najlepiej, jeżeli chodzi o temperaturę. Ale to nie szkodzi, bo i tak wydaje mi się, że to, już, to, że już się troszeczkę pogoda poprawia, oznacza, że niedługo będziemy jednak w stanie już kontynuować naszą przeprawę. Więc to jest wszystko tutaj dobry, dobry znak. Chyba dalej wieje, słuchajcie, dalej piździ na dworze. Um, dobra, możemy się, dobra, napijmy się. Napijmy się wody. Weźmy może sobie od razu jeszcze, nie wiem, um, zagotujmy może jeszcze troszeczkę, żeby mieć więcej. Dobra, proszę bardzo. Um, I co byśmy tu mogli zrobić? Dobra, to się będzie gotować, to może my pójdźmy na zwiat, zobaczmy jak tutaj dalej wygląda kwestia pogody. Zimno, zimno, zimno. No jest zimno, ale chyba już nie jest aż tak zimno, jak było wcześniej. Weźmy tu sobie, może przygotujmy na razie czego flarę antywilkową. Chyba nie jest najgorzej, tak wam powiem. Chyba, chyba nie jest najgorzej. No i gdzie byśmy właściwie mogli teraz się udać? To jest, to jest pytanie, jaki będzie nasz następny krok? Czy chcemy podążać dalej wzdłuż torów? Eee, hmm. No podążanie wzdłuż torów wydaje się taką rzeczą najbardziej oczywistą. Wiemy, że tam na dole, u, u spodu tej górki, na pewno będzie droga. I przy tej drodze już będziemy w stanie e, na pewno znaleźć jakieś budynki. Więc e, to będzie na pewno dobry pomysł, tylko, hmm, tylko właśnie czy chcemy iść w prawo czy w lewo? Wydaje mi się, że idąc w lewo będziemy w stanie dojść do, mm, do jakichś innych zakątków mapy. Być może znajdziemy gdzieś tam linę, zobaczymy, byłoby fajnie. Bardzo chętnie bym znalazł linę, bo naprawdę, naprawdę miałem nadzieję, że zejdziemy tam na dół, tam w poprzednim odcinku, do tej, um, do tej, do tej po, nie wiem jak to się nazywa, ponurej zatoki, tak, do ponurej zatoki. Ale coś póki co się na razie nie zapowiada. Tu jeszcze trzy minuty do stopienia, no spoczko.
W ogóle to ciekawi mnie jeszcze taka kwestia, bo mamy, zobaczcie, mamy tutaj jakby nie patrzeć, tutaj naszą taką polisę antywilkową, ale ciekawi mnie, czy ta, czy ta flara działa na niedźwiedzie, bo, bo słuchajcie, jednak napaść niedźwiedzia może być, to może być przygoda jednorazowa, jeżeli niedźwiedź nas dopadnie. Nie wiem, czy jesteśmy w stanie obronić się przed niedźwiedziem za pomocą pięści. To może być na pewno bardzo, bardzo trudne. Ewentualnie na styk. Dobrze, że mamy, że jeżeli chodzi o nasze zdrowie, to jesteśmy w całkiem, całkiem niezłym stanie. Mamy też taki, widzicie, taki niebieski paseczek, czyli mamy tak jakby tego zdrowia w zapasie. Mamy taki dodatkowy bonus do, do punktów wytrzymałości, więc jakby co, jesteśmy najbardziej przygotowani, jak się tylko da. Hmm. No ale nie wiem, nie wiem, powiem wam, że hmm, jeżeli to nie działa na niedźwiedzie, to nie chcę marnować tej flary, to po prostu będziemy musieli walczyć na pięści z niedźwiedziem i tyle, i koniec, kropka, nie? Weźmy to sobie jeszcze podnieśmy. Jak tam woda? O, już się zagotowała, więc sobie ją zbierzmy. Czy chcemy zostawiać puszkę? O, hmm. W sumie to nie wiem, czy chcemy zostawić... A, dobra, mamy, mamy jedną, więc nie zostawiamy nic. Mamy jeszcze tutaj godzinkę siedzenia, więc może weźmy sobie... Hmm, może weźmy sobie... Przeczytajmy jakąś książeczkę. Czy mamy coś tutaj? Jest jakiś skrót? Chyba nie. To weźmy sobie tutaj. Przeczytajmy ją godzinkę. Ognisko nam już tutaj dogasło prawie. Tak, już właściwie zostały tutaj te same żarzące się węgle. Oj, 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 ale my tutaj czekaliśmy, ale słuchajcie, zobaczcie, jaka mgła przyszła. O cholera. No dobra, no ale to już nie ma co dłużej tutaj się pieścić z tym ogniskiem. Pora ruszać. Um, właśnie, miałem w poprzednim chyba odcinku taką teorię, albo w jeszcze poprzednim odcinku, że jeżeli widzimy jakieś, powiedzmy, na niebie ptaki, to najprawdopodobniej gdzieś w tamtym kierunku znajdziemy jakieś zwłoki. I cóż, wypadałoby tą teorię sprawdzić. Oj, to wyglądało jak taka jaskinia. Wypadałoby tą teorię sprawdzić, no. To jest taka jakby jaskinia. Na szczęście nic w niej nie ma. To są nasze, nasze kroki, tak? Nasze, dobra. Um, tak, są, zobaczcie, widzicie? Faktycznie, chyba tam tak, chyba leży tam jakiś mężczyzna. Albo kobieta, kto wie. Może być różnie. No i leżą dookoła niego piórka. Zobaczcie, czyli pokazaj nam. Mężczyzna ma amunicję do karabinu, której nie potrzebujemy. I czy coś jeszcze masz przy sobie? Niestety nie, niestety bezużyteczne zwłoki. Dzięki, Stefan. Wszystkie zwłoki nazywam Stefan. Chyba... Chyba lekka, lekka powiedzmy, mała różnorodność, jeśli chodzi o te imiona. Powinienem e, jakieś... Oj.
Powinien być bardziej kreatywny, jeżeli chodzi o te imiona, nadawanie tym zwłokom tych imion. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego mówię na wszystko Stefan, no bo moja dziewczyna ma taki jeżdżący odkurzacz, taki co sobie sam jeździ po mieszkaniu. Nie wiem, jak się nazywa, nie wiem, jak się nazywa, <laughs> nie wiem, jak się nazywają te odkurzacze. W każdym razie nazywają go właśnie Stefan. I tak mi się właśnie, <laughs> jak tylko myślę o jakimś imieniu, to mi się kojarzy właśnie tylko i wyłącznie z tym. Także no, big brain, big brain. Dobra, widzimy tam w tamtej okolicy zajączki, więc e, wydaje mi się, że jeżeli są tam zajączki, to znaczy, że nie będzie, powiedzmy, nie powinno być zbyt blisko żadnego wilka. Bo raczej by spierdzielało, jakby to był bardzo blisko gdzieś wilk. Widzimy domy, widzimy budynki gdzieś tam. O! I mamy kolejnego Stef- Stefana. Miał nie być Stefan. Panie Natanielu, miało być coś mądrzejszego. Co to jest? A, to jest po prostu twoja ręka. Ehm, coś mądrzejszego. Niestety nic nie masz przy sobie. O, zobaczcie, zrobiliśmy ślady butów tak idealnie przy jego nóżkach. Zabawnie. W każdym razie, czekaj, coś, coś oryginalnego, coś bardziej oryginalnego niż Stefan. Czy istnieje coś bardziej oryginalnego niż Stefan? Oto jest pytanie. Hmm. Być może Ryszard? Dobra, niech będzie Ryszard. Pani Katarzyno, żegnamy się z Ryszardem i idziemy w takim razie do tej tutaj oto haciendy. O ile jest ona otwarta, mam nadzieję. Czy widzimy tu gdzieś w pobliżu jakiegoś wilka? Chyba póki co nie. Uhuhu, mamy tutaj jakąś hacjendę. Weźmy, wyciągnijmy sobie lampę. Nie zużywajmy póki co żadnych tutaj um, flar, bo po co? Mogą się kiedyś okazać przydatne. Co my tu mamy? Mamy jakieś podarte gazety w ogóle. O dziwo. E, niestety żadnej nie możemy sobie przeczytać, no trudno. Mamy pusty pojemnik. Mamy puszkę kawy, ale to chyba, to chyba sobie tym razem daruję. Mamy ale pocisk do rewolweru. Mm, mamy kolejną flarę, a to sobie akurat weźmiemy. Ile już ich mamy? Mamy cztery plus tą jedną taką mega flarę. To jest tak zwana flara zarąbista. Tak się, tak się na to mówi. Mm, mamy, mamy chłodziarkę, cholera jasna. W której też nic nie ma. Kurde, no, jak na razie otwieramy wszystkie tutaj, nie wiem, jakieś pojemniki i nic nie znaleźliśmy. Czy tutaj też będzie pusto? Tak! Będzie pusto. Czyżby to było mieszkanie, w którym znajdziemy tylko i wyłącznie puszkę kawy? Czy ja tu coś pomijam? Znaczy, znaleźliśmy w sumie... A, znaleźliśmy w sumie flarę, więc też nie ma co... Nie ma co aż tak narzekać. Gdybyśmy potrzebowali, to możemy się tutaj przespać. Jest względnie bezpiecznie, w sensie jest względnie ciepło. Także no, do przeżycia, do przeżycia. A, my jesteśmy tu bardzo blisko drogi w ogóle, słuchajcie. To zejdźmy sobie tutaj na dół. Tylko właśnie, coś mi się wydaje, że na drodze mogą być wilki, więc musimy być czujni. Bądźmy podwójnie czujni. Zobaczmy. Czy ktoś tu czeka? Jakiś futrzasto-zębiasty dziki zwierz. O... Chyba nie, chyba póki co jest względnie bezpiecznie, więc możemy sobie tutaj na spokojnie przejrzeć domki. Um, ale słyszymy, że wilki są gdzieś tam, powiedzmy, gdzieś prawdopodobnie na... O, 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 o! Jest tutaj blisko!
Szybko! Uff, Jezus Maria, był... Był wilk na molo. W sensie wilk na pomoście. Ja pierdzielę. I co teraz? Uuu, ale za to słuchajcie, trafi pierwszy domek, do którego weszliśmy i już mamy tutaj jakiś ciekawszy łup. No, no, no. Ale powiem wam tak, ten wilk na zewnątrz to będzie problem. Bo musimy jakoś sobie jednak, jakoś się stąd wydostać. O, właśnie, mamy puszkę z napojem, to od razu sobie łyknijmy. A co tam? Napój winogronowy Stacy's. No ten wilk prawdopodobnie będzie tutaj teraz bardzo blisko czaju. Więc prawdopodobnie będziemy musieli tutaj, nie wiem, poczekać z godzinkę, może nie wiem, przyszy-, zszyjemy sobie jakieś ubrania czy coś. Po prostu, żeby chwileczkę, chwileczkę poczekać. Weźmy sobie katalizator, a co tam? Właśnie, jak my stoimy w ogóle z ilością miejsca? Mamy trzydzieści jeden, trzydzieści jeden kilo sześćdziesiąt, e, w sensie sześćset gram, tak? sześćset gram, no. Więc teoretycznie, hmm, więc teoretycznie jeszcze możemy troszeczkę, troszeczkę sobie dźwigać. Jeszcze tą jedną szafkę zobaczmy. Będziemy musieli tutaj poczekać. O, mamy szaliczek, który nie jest nam do niczego potrzebny, ale niechaj i będzie. Zobaczmy, jest światło. To weźmy, spróbujmy się zająć troszeczkę naszymi ubraniami. O, co my tu mamy? Dżinsy. Dlaczego nie możesz założyć szalika? Ty chodzisz z gołą szyją, Katarzyna, i nie możesz założyć szalika, bo musisz go założyć zamiast czapki. Noż Boże święte, ci Kanadyjczycy to są troszeczkę nieodpowiedzialni. Ojej, ale dopiero zauważyłem, słuchajcie, dzień się już powoli chyli ku końcowi. Ej, że no przecież nie możemy tak... Nie może być taki odcinek bez emocji. Hmm. Będziemy musieli zro-, zaryzykować. Zrobimy, zrobimy może, nie wiem, rzucimy mięso i pójdziemy w przeciwnym kierunku. Może w takim razie tak zrobimy. To będzie taka szybka akcja. No przecież nie, nie spędzimy całego, całego odcinka po prostu na siedzeniu na dupsku. To, to Katarzyna jest kobietą czynu. Katarzyna nie będzie zwlekać aż tyle. Katarzyna nie będzie, powiedzmy, siedzieć i szydełkować. Dobra. Zaryzykujmy. Mm, chcę teraz ryzykować. Dobra, teraz. Dobra, ryzykujemy. Od razu rzucamy mięso. Dobra. Rzuciliśmy mięso. Miejmy nadzieję, że pies pobiegnie po nie. Zamiast, zamiast po nas. Um, chyba póki co jesteśmy bezpieczni. Kurde, ale szkoda, że... Chciałbym przeszukać resztę tych domków, ale w tym momencie się boję, skoro ten, ten wilk się czai na molo. Zobaczymy jeszcze z daleka, czy może go widać. Na razie, na razie nic. Oh. No ja nie chciałbym, nie chciałbym mieć teraz spotkania z wilkiem. Zobaczmy. No nie widać go za bardzo w tym momencie. A czy widać tam coś przed nami może? Zobaczmy, będzie na pewno, no, lepiej będzie widać jak sta-, Oj. Wyją sobie wilki, wyją.
Wiją, wyją wilki, wi, wyją, nie mają posiłku. Um, tak, no zobaczcie, no mamy ps, wilka patrolującego molo normalnie. Wilk pa- patrolujący molo. Chcemy go sprowokować? No przecież on chyba, on nie jest chyba w stanie do nas zeskoczyć. No dobra, e, chociaż w sumie nie, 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 <laughs> to jest głupi pomysł. Byłoby zabawnie, ale nie, <laughs> nie. Dawaj, Katarzyna, idziemy na razie sobie tutaj. Z, wybadamy sobie tutaj, tak jak się nazywa. O, te chatki tutaj tych, jak się nazywa, mm, będkarzy, którzy pewnie tutaj poza... O, zostawili sobie batonik. Jakże, jakże mi tutaj milutko. Chętnie sobie umilę czas jednym takim batonikiem słodziutkim. Niestety nic innego tutaj nie zostawili, jeszcze tutaj jest kawałek tkaniny, ale to chyba, to chyba sobie odpuścimy. Ej, słuchajcie, co to, co to tam jest? Nie wiem, czy dobrze widzę, ale... Nie wiem, czy to jest skała, czy to jest jakiś obiekt? Widzicie to tak w oddali? Chyba, chyba skała, chyba skała. Chociaż z drugiej strony, słuchajcie, jeszcze na środku tego... Na środku na tej wyspie... Oj, tam widzimy wilka. To tam na pewno nie chcemy się zbliżać. Wiem, że na środku tej wyspy... Mm, powinno gdzieś tam być e, bodajże... Chyba... Domek? Tak, mi się wydaje, że na szczycie tej góry jest domek. To się chyba nazywa w ogóle Zajęcze Wzgórze, jeżeli dobrze pamiętam. Bo jest tam dużo, dużo zajączków. O! E, nie podoba mi się, że ten wilk idzie tak jakby w tym samym kierunku co my. To będzie kłopot. Być może będziemy musieli sprintować pod górę. Mm, a to może wiecie co, to może poczekajmy, aż on sobie pójdzie. No w sumie właśnie, po co ja się w ogóle próbuję zadawać z tym wilkiem, przecież on sobie za chwilę pójdzie. A możemy nawet, właśnie, przecież możemy chyba wyjść nawet tędy, zamiast iść tamtędy. No to srał cię pies. Panie wilczku. My idziemy sobie tutaj. Idziemy sobie tutaj. Chociaż powiem wam, że teraz mam wątpliwości, czy na pewno tu u góry jest domek, chociaż, a nie, chyba, chyba go widzę. Oj. No weźmy tutaj, spróbujmy pod górę podejść. Mam nadzieję, że żadnego wilka na tej górze nie będzie. Bo jeżeli już będzie, to przypał. Mamy srogi, srogi przypał. Zobaczmy. Jeżeli usłyszymy szczekanie, to po prostu będę spierdzielał w drugą stronę i tyle. Zobaczmy, czy możemy... Może tędy przejdziemy, znaczy... Oj. Ale to jest stromo. Możemy skręcić kostkę. Damy radę? Oj, oj, szybko. Zatrzymajmy się na chwilę tutaj. Nie, nie, tutaj, tutaj. Dobra, odpoczynek. Od stromości. Katarzyna, dawaj, masz stalowe kostki, masz kostki ze stali, dawaj, dasz radę, dasz radę. Dasz radę, nie skręcisz nic. Uuu, chyba się udało? Tak, chyba się udało. No i mamy, mamy domeczek na środku tego, jak się nazywa. Na środku wzgórza. To możemy sobie tutaj zrobić odpoczynek. Zajrzyjmy do środka.
Uuu, znaleźliśmy antybiotyki, no, no, no. I znaleźliśmy w sumie bardzo dużo pitnej wody, więc sobie zabierzmy ją. Bo czemu by w sumie nie? I teraz mamy już naprawdę dużo, dużo wody. Oj, ale też mamy dolegliwość, możliwość skręcenia. Skąd, co nas aż tak przeciążyło? Czekajcie, bo ja chyba czegoś nie odnotowałem. A, no, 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 no. Wzięliśmy sobie tą lampę naftową, która ma pięćdziesiąt siedem procent, ta ma dziewięćdziesiąt dziewięć procent, więc ją sobie tutaj e, weźmy sobie, rozbierzmy. Od razu będziemy mieli paliwko, będziemy mieli też złom, ale złom wyrzucimy, bo nie jest nam w najmniejszym stopniu potrzebny. Od razu lepiej to wygląda, jeżeli chodzi o naszą tutaj ten, e, o naszą tutaj wagę. No dobra, nic tutaj za bardzo nie znaleźliśmy w sumie w tym domu. Trochę rozczarowujące. W takim razie, tak jak obiecałem, zrobimy sobie wycieczkę do tego, jak się nazywa. Mniej więcej gdzieś na tamten kraniec mapy, póki jeszcze jest widoczność. Jeszcze tutaj się rozejrzymy, czy, hmm, czy nie ma tu jakichś w pobliżu dzikich zwierząt. Miejmy nadzieję, że nie. Jeżeli będą, to będziemy musieli bardzo szybko spierdzielać. Oj, prawie się tutaj przejęzyczyłem. Będziemy musieli bardzo szybko spierdzielać. O, a tam jest jeszcze jeden domek, słuchajcie. Na tej, na tym wzgórzu. Uuu, la la, no to może tam się jednak przejdziemy. Jeszcze musimy uważać, bo tu może być kruchy lód. A pod wodę byśmy nie chcieli spać, bo to też może być e, natychmiastowa nasza śmierć. Dobra, weźmy sobie może, przyspieszmy tutaj troszeczkę wycieczkę. Cóż, w takim razie wydaje mi się, że to właśnie ten domek to musi być te, jak się nazywa. O, o Jezu, to tylko jeleń, dobrze, uff. Całe stado jeleni, jak miło. W każdym razie to musi być w takim razie zajęcze wzgórze. Na to by wychodziło. Hmm. I wydaje mi się, że... Hmm, weźmy może od razu, zanim pójdziemy do tego domku, bo wydaje mi się, że zamiast iść na ten drugi brzeg, bezpieczniej będzie jednak zatrzymać się w tym domku. Rozejrzyjmy się jeszcze, co nas czeka tam dalej, w sensie tam... Czy widać coś na brzegu, jakieś miejsce, do którego będziemy mogli się od razu nas, e, udać w następnej kolejności. Coś tam widzę, widzi-, widzicie, tam jest jakiś... E, jest tam w oddali jakiś domek. Oj, i chyba też w oddali są jakieś wilki. Więc może na razie, na razie sobie dajmy spokój, po prostu chodźmy sobie tutaj na tą górkę. Co ci w ogóle ludzie w Kanadzie mają z tym takim mieszkaniem na odludziu? No zobaczcie, no kto normalny mieszka na środku jakiejś takiej wysepki, gdzie nie można ani dopłynąć, znaczy dopłynąć można, chociaż nie można, bo w sumie jest lód. Więc tu trzeba dojść po zmarzlinie, martwić się, czy nie, nie zginiesz, bo nie wpadniesz pod lód. Nie dojedziesz tu samochodem, ani nic. No nie wiem, no jakaś taka, taka moda najwidoczniej w tej Kanadzie. Domostwo Mizantropa to się nazywa, to miejsce. No dobra, zajrzyjmy sobie tutaj do środka.
Dululululu. Jeszcze sobie odpalmy tutaj naszą piękną, piękną lampkę. Mamy dużo do niej paliwka, więc nie musimy się, e, powiedzmy, powstrzymywać. Weźmy sobie może uzupełnijmy od razu. Gdzie tu mam? Mam, mam to paliwo? Mam na pewno. Weźmy tutaj e, napełni, napełni zbiorniczek paliwa. No w sumie to nie mam wcale aż tak dużo, jakbym, jak mi się wydawało, więc bez przesady. No dobra, no to przeszukajmy sobie to miejsce. Kolejna puszka farby w sprayu, to może sobie podziękuję, jeszcze ani razu z tego nie skorzystaliśmy. A szkoda, bo w sumie wypadałoby.
Looks like this is
Spleśniała jelenina, czy chcemy to brać? W sumie wyrzuciłem tamto mięso, więc... Oj, ale już jesteśmy przeciążeni. A, bo nam spada ta, jak się nazywa, spada nam, jakby nie patrzeć, e, nasze, nasze możliwości dźwigania rzeczy. Poza tym zobaczmy, mamy chyba też trochę niepotrzebnych rzeczy, mi się wydaje. Na pewno. Ta jelenina też w sumie dużo miejsca pewnie zajmuje. Ona waży kilogram. O, um, ale to możemy nas z drugiej strony nas uratować, jeżeli zaatakuje nas niedźwiedź, więc e, na w razie czego weźmy to sobie. Żeby, żeby nie było. Zjedliśmy sobie batoniki, więc już nam troszeczkę odpuściła ta waga. Weźmy może jeszcze sobie wyrzućmy tą um, osełkę, bo w sumie chyba wydaje mi się, że to nie jest najbardziej, najtrudniejsza rzecz do znalezienia. A może się jednak przydać. Ło, powiem wam, moje wprawne oko jeszcze tutaj wypatrzyło jedną flarę pod spodem. Chociaż tych flar, tych flar to mamy już od zasrania, tak naprawdę mamy pięć flar. Wydaje mi się, że będziemy musieli w końcu podejmować tutaj ciężkie decyzje, jeżeli chodzi o ilość sprzętu, który możemy nosić. Więc um, hmm, zobaczmy, zobaczmy. Czy coś tu jeszcze ciekawego jest? Kolejny katalizator. Jezu, powiem wam, no, jeżeli chodzi o ilość, e, ilość sprzętu, który póki co znajdujemy, to naprawdę, naprawdę nie jest wcale aż tak źle.
This stuff will come in handy.
Aha, zobaczmy. Co tu jeszcze mamy? Nic ciekawego chyba póki co, no, nie, no niestety, powiem wam. Hmm, dobra, jeszcze weźmy sobie ten napój, będziemy go sobie trzymać, tak na razie czego. Ale jakby nie patrzeć, chociaż w sumie wody mamy w ciul.
This will come in handy.
Antybiotyki, dobra, weźmy sobie. Antybiotyków nigdy, nigdy za wiele. Skarpetki sobie odpuszczę. No dobra, słuchajcie, to coś mi się wydaje, w takim razie chyba zakończymy w tym miejscu nasz dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Eee, zwiedziliśmy sobie troszeczkę to miejsce, wiemy już mniej więcej, gdzie chcemy się udać. Chcemy się na pewno udać w tamtą stronę, tam co widzieliśmy ten domek tuż nad, nad brzegiem morza. I tam mi się wydaje, jak już dojdziemy do tego domku, zejdziemy na, na tą autostradę, chociaż no ciężko to nazwać autostradą, bo to jest po prostu taka, to jest po prostu droga. Oj, oj, nic nie widać. W każdym razie zejdziemy sobie na tą autostradę i będziemy kontynuować e, po, naszą podróż wzdłuż autostrady i spróbujemy dojść w jakiś inny zakątek mapy. Tam e, wiem, że wydaje mi się, że tam jest przejście na jakiś taki, na ten za, inny zakątek mapy. To jest chyba takie, e, powiedzmy, mylące tutaj. Zobaczcie też, że to jest przybrzeżna autostrada, a tu jest napisane zniszczona autostrada. W każdym razie, że mm, Wydaje mi się, że możemy właśnie dojść do tej zniszczonej autostrady i później być może będziemy w stanie dojść na pustkowie. Więc, um, hmm, no zobaczymy, zobaczymy, wybierzemy się tam i powiem wam tak, jaki mam w ogóle plan, to, co zrobimy z tą serią. Generalnie plan jest taki, jeżeli znajdziemy linę, jeżeli znajdziemy linę, to udamy się do tej ponurej zatoki, bo chcę po prostu odwiedzić to miejsce. Ale myślę sobie, że warto byłoby uczynić tą naszą tutaj, um, jakby to powiedzieć, naszą, nasze wyzwanie ciekawe, nie bardziej ciekawe, bardziej interesujące, bardziej dramatyczne. Więc wymyśliłem sobie, że jeżeli nie znajdziemy liny, jeżeli nie udamy się do ponurej zatoki, to pójdziemy w takim razie do, po pierwsze, Wesołej Doliny. Tam spróbujemy, powiedzmy, jakoś się ogarnąć. I nasze wyzwanie, powiedzmy, takim ostatecznym sprawdzianem naszych umiejętności i naszego, powiedzmy, pacyfizmu, naszych umiejętności walki o przetrwanie bez zabijania, sprawdzimy sobie, słuchajcie, udając się do, na Wilczą Górę, bo jeżeli dobrze rozumiem, na Wilczej Górze powinno być trochę jednak wilków. Powinna to być lokalizacja, w której wilków będzie co niemiara, więc musimy s-, powiedzmy udać się tam, udać się tam i albo powiedzmy damy radę, albo sobie poradzimy, albo nie wiem, albo sobie jakoś przezwyciężymy te, te dzikie zwierzęta, albo zostaniemy rozszarpani. No zobaczymy, zobaczymy. Jakoś to wyzwanie powinno się skończyć. I myślę, że to na pewno, jakby to powiedzieć, to na pewno nam te wyzwanie w jakiś sposób Um, urozmaici po prostu, jakby mm, stanie się bardziej po prostu wyzywające. A tymczasem dziękuję wam bardzo za oglądanie. To było The Long Dark, wyzwanie zero zabójstw. Trzymajcie się ciepło, cześć!